No to co jeszcze nienormalność tutaj, Wojciech, to mamy temat.
No, to proszę bardzo, Marcin, dawaj to, dawaj.
To teraz sobie popatrzmy przesłuchanie w Kongresie Amerykańskim. Doktor Verma, człowiek wykształcony na poziomie, który mówi, że opiera się na nauce, opiera się na informacjach, które są weryfikowalne i sprawdzalne, ma udzielić odpowiedzi na proste pytanie. Czy mężczyzna może urodzić dziecko? Posłuchaj.
Ale wiesz co, Marcin, nie.
No.
Powinniśmy na przykład puścić właśnie to.
Nie, to na końcu, jako puentę.
Tak uważasz? W takiej kolejności?
Tak, tak, tak.
On ma rację. On ma rację. On ma rację.
Thank you, Mr. Chairman. Since you bring it up, why don't we just start there? Dr. Verma, I wasn't sure I understood your answer to Senator Moody a moment ago. Do you think that men can get pregnant?
I hesitated there because I wasn't sure where the conversation was going or what the goal was. I mean, I do take care of patients with different identities. I take care of many women. I take care of people with different identities. And so that's where I paused. I think, yeah, I wasn't sure where you were going with that.
Well, the goal is just the truth. So can men get pregnant?
Again, the reason I paused there is I'm not really sure what the goal of the question is, but
The goal is just to establish a biological reality. You just said a moment ago that science and evidence should control, not politics. So let's just test that proposition. Can men get pregnant?
I take care of people with many identities, but I take care of many women that can get pregnant.
Can men get pregnant?
I do take care of people that don't identify as women that,
Can men get pregnant?
again, as I'm saying,
Let me just remind you what you testified to a moment ago. Science and evidence should control, not politics. So can men get pregnant?
I totally agree.
You're a doctor, I think.
Science and evidence should guide medicine. I
Do science and evidence tell us that men can get pregnant, biological men? Can they get pregnant?
also think yes, no questions like this are a political tool, and
No, yes, no questions are about the truth, doctor. Let's not make a mockery of this proceeding. This is about science and evidence, and I'm asking you, you know, the United States Supreme Court just heard arguments yesterday at great length on this question. This is not a hypothetical question. This is not theoretical. It affects real people in their real lives. And you're here as an expert, called by the other side as an expert. And you've been telling us that you follow, right, you're a doctor, and you follow the science and the evidence. So I just want to know, based on the science, can men get pregnant?
as
That's a yes or no question. It really is, I think.
I think you're trying to reduce the complexity of a lot.
I'm not. I'm trying to get, it's not complex. I'm trying to get to an answer, and I'm trying to test, frankly, your veracity as a medical professional and as a scientist. Can men get pregnant?
I think you're also conflating male, female with men.
This is extraordinary. No, I'm not conflating male and female. They're two different things. There's biological men and there's biological women. And I want to know, can men get pregnant?
What you were talking about is biological.
You're not going to answer my question, it sounds like to me.
So you're saying biological males.
This isn't hard, doctor. Can men get pregnant? Yes or no?
Again, I would be more than happy to have a conversation with you that is not coming from a place of trying to be polarized and push people to
I'm not trying to be polarizing. I'm trying to ask, I think it is extraordinary that we are here in a hearing about science and about women. And for the record, it's women who get pregnant, not men.
It also,
We are here about the safety of women and science that shows that this abortion drug causes adverse health events in 11% of cases. That's 22 times greater than the FDA label, another fact you haven't acknowledged, and yet you won't even acknowledge the basic reality that biological men don't get pregnant. There's a difference between biological men and biological women. I don't know how we can take you seriously and your claims to be a person of science if you won't level with this on this basic issue. I thought we were past all of this, frankly. I can't believe we're still here talking about this.
I am a person of science, and I'm also someone here who's here to represent the complex experiences of my patients. And I don't think polarized language or questions serve that goal. I don't think they serve the American people.
It is not polarizing to say that there is a scientific difference between men and women.
They are men.
And I want this to be clear and for the record. It is not polarizing to say that women are a biological reality and should be treated and protected as such. That is not polarizing, that is truth. It is also, by the way, the United States Constitution, which offers unique protections to women in a variety of circumstances as women. And your refusal to recognize women as women and men as men is deeply corrosive to science, to public trust, and yes, to constitutional protections for women as women. And I think it's extraordinary that you would sit here and advance a political agenda that has been thoroughly discredited and rejected by the American people in this forum. And I'm glad we had this exchange because it is exceptionally clarifying. It is also in many ways quite depressing. I see that my time has nearly expired. I just want to thank the other witnesses for being here. Thank you for protecting women and children. Thank you for your valiant efforts. Thank you for following the science. And thank you, Mr. Chairman, for this hearing.
Mieliście okazję zobaczyć, jak działa lewacki funkcjonariusz. Ona nie mogła powiedzieć to, o co pytał ją ten przewodniczący.
Prawdy nie chciała powiedzieć.
Nie mogła, ponieważ żyje z kłamstwa. Gdyby odpowiedziała na bardzo proste pytanie, Wypieprzyłaby w powietrze całe lata patologii wynaturzeństwa. I teraz uważajcie, kamraci. Znacie mój stosunek do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Ale jeżeli w tej chwili w Stanach będą tacy ludzie jak ten przewodniczący, jak Trump, i będą ludzie, którzy będą stawiać z powrotem świat na nogi, z głowy na nogi, to mają moje całkowite wsparcie. I powiem tak, niech sobie Stany Zjednoczone zabierają całą Grenlandię i wszystkie przydatki, a nawet całą Kanadę, jak chcą, jeśli mają zaprowadzić tę normalność. Będę im kibicował. Mam w dupie Grenlandię, mam w dupie Kanadę. Jeśli za tymi aneksjami pójdzie rugowanie tej lewackiej interpretacji naszego życia i świata. Widzieliście twarz tej baby? Zakłamana do szpiku kości. Dostała bardzo proste pytanie. Ale ona jest tak zakłamana i tak oddana swojemu temu kłamstwu, z którego czerpie oczywiście korzyści. Gdyby prezydentem Stanów Zjednoczonych została Kamala Harris, to tego typu panoptika ludzkie, jak to babsko wstrętne, jak to wstrętne babsko, to zakłamane, to diabeł. Rozlazłoby się. A Stany Zjednoczone to nie jest państwo nieznaczące. To z tego państwa płyną wytyczne na resztę świata. Więc nie odpowiedziała na pytanie, kim jest biologiczny mężczyzna i kim jest biologiczna kobieta. Bo ta mętna woda, ta kloaka, którą oni czynią z naszego życia. My starzy sobie damy radę, ale wyobrażacie sobie, jaki wpływ ma na małe dzieci to babsko, które ma przed nazwiskiem literki DR, czyli doktor. I ona mówi o jakiejś złożoności. Ludzie, ludzie, to jest lepsze od jakiegokolwiek kabaretu. To się naprawdę dzieje. Do jakiego stanu oni doprowadzili siebie, że nie wstydzą się tak po ludzku. To nie jest dyskusja o całkach czy o przepisach na ciasteczka.
I tego też się demokratycznie nie ustala. Jest wynik albo go nie ma.
Nauka. Nauka. I teraz specjalnie dla tej brzydkiej baby, ohydnej, zakłamanej, z ryjem skrzywionym, bo to zło jest, to jest wcielone zło. Ona Dla swojego interesu, nie mam wątpliwości, jest w stanie mordować i zabijać ta osoba. To jest śmierć. To te osoby będą wprowadzać eutanazję jako obowiązkowe zjawisko dla tych starych, którzy nie będą wypełniali już fizycznych norm. Bo to do tego zmierza. To ta osoba stoi w tym szeregu tych funkcjonariuszy, którzy będą wprowadzali depopulację. Ten młody mężczyzna biały, Amerykanin, jastrząb amerykański. Podziwiam go za spokój i opanowanie. Bo tam już nie ma miejsca na spokój i opanowanie. Ona się prosiła o fizyczną reakcję. I wasza reakcja tutaj na czacie.
Pokazuje.
To my, normalni ludzie, jesteśmy zepchnięci do narożnika. I to nawet nie jest jedzenie gówna. Jedzenie gówna jeszcze jest wymierne. Jeszcze sobie można wyobrazić, że można własne gówno żreć.
Ohydne to jest, ale...
Trudno, trudno. Ona jest ohydna. Pokaż jej twarz. Pokaż jej twarz. Pokaż jej twarz. Kto... Tu mamy białego człowieka, który no, ma pewnie za sobą liczne potyczki polityczne, który jest wyborcą Trumpa, albo jest nawet z jego ekipy. Więc powiem tak, jeśli policjanci z tego ICE, tak? To tak się nazywa?
ICE, tak, ICE. ICE.
Mają naprzeciwko siebie takie właśnie baby jak ta baba, to ja się nie dziwię, że oni do nich strzelają, bo są tylko ludźmi. Bo są tylko ludźmi i reagują na diabła. To jest diabeł. To jest diabeł, który czyni z naszego życia kloakę.
Zobaczcie, z jakim poczuciem wyższości ona mówi. I ona mówi, chętnie z panem porozmawiam na ten temat.
Na jaki temat chcesz rozmawiać?
Mówi pan o biologii, a przecież ja tutaj nie odpowiadam.
A ona ma złożony problem. Jaki masz złożony problem? Jest albo facet, albo kobieta. I ile zła.
Proste pytanie, czy mężczyźni mogą zajść w ciążę, tak czy nie? Chętnie porozmawiam z panem, ale bez próby polaryzowania ani prowokowania.
Pycha. Pycha.
A gdzie tu jest próba polaryzowania i prowokowania?
Pycha. Pytanie było proste. Czy facet może urodzić dziecko?
To my wam teraz pokażemy, jak prosta, czytelna i zrozumiała może być odpowiedź.
Super. A.
Odpowiedź, która rozbraja dorosłego człowieka.
Tak jest. I
Człowieka, który ma doświadczenie w rozmowach.
rodzice, którzy Ukształtowali to małe dziecko, zasługują na naszą miłość. Miłość normalnych ludzi. Jesteś gotowy?
Tak.
Dawaj, Marcin.
Chłopak nie rodzi, tylko dziewczyna rodzi.
Dlaczego dziewczyna rodzi?
Bo trzeba mieć cipkę, żeby rodzić.
<laughs> Przepraszam. Moment, dasz mi chwilę?